Wizyta w Liceum imienia Staszica i w Bibliotece Miejskiej w Skarżysku. Można powiedzieć, że bardzo podobna tematyka, bo chcieliśmy zachęcić młodych ludzi, licealistów, też gimnazjalistów do tego, żeby już dzisiaj próbowali planować swoją przyszłość, żeby zdali sobie sprawę, jak duża odpowiedzialność ciąży na nich samych, jak wiele zależy od nich samych. Oczywiście system, gospodarka, nauka to jest ta przestrzeń, która tworzy miejsca pracy. Natomiast aby się dobrze, mówiąc językiem młodzieżowym, wstrzelić, już dzisiaj trzeba przeanalizować chociażby osobiste predyspozycje, kompetencje, które warto i trzeba rozwijać.
Istotne jest, aby w swoim życiu znaleźć, będąc uczniem, taki, tak, taki obszar, który będziemy rozwijać.
Dyskusja bardzo ciekawa. Młodzi pytali też, bo przedstawiliśmy bardzo wiele przykładów z życia osobistego, także młodzież interesowała się chociażby, jak wygląda dzień pracy <clears throat> marszałka i dlaczego ten marszałek został marszałkiem, co zdecydowało, czy szkoła, czy, czy działalność społeczna. To akurat ciekawe zagadnienie. Moi współpracownicy też mieli okazję o tym poopowiadać i myślę, że stworzyło taką to okazję do tego, żeby, żeby już dzisiaj młodzi się zastanowili i zaprogramowali w jakimś zakresie swoją przyszłość.